Tłuste koty, czyli Parlament Zwierząt. Stanisław Srokowski. Rozmyślania zimnego smoka. Uzupełnijmy jeszcze naszą wiedzę o pochodzeniu przezwiska Zimnego Smoka. Otóż wzięło się ono stąd, że jeże z całej okolicy uznały, że właśnie to on, ich przywódca, powinien nosić godną go nazwę, ponieważ nikt nigdy nie widział go zdenerwowanego, rozemocjonowanego, niestabilnego emocjonalnie. Był twardy, nieugięty i zimny w swoich kalkulacjach politycznych. Przewidywał ruchy swoich przeciwników kilka kroków do przodu, stawiał diagnozy, które się sprawdzały i snuł dalekowzroczne plany w rozwoju swojej formacji. Ujmowały też jeży jego cechy osobiste: skromność, łagodność charakteru, duża kultura i umiejętność dystansowania się do scen gwałtownych i nieprzewidywalnych. Choć zdarzyło mu się wybuchnąć, lecz były to przypadki nadzwyczajne, kiedy ktoś obrażał jego rodaków. W sumie był jednak skrajnym racjonalistą i zimnym kalkulatorem, nazwanym nawet często maszynką do myślenia, która się nigdy nie zacina. I tak istotnie było. Stąd przydomek zimny. A smok? Smok wziął się stąd, że nieustannie dążył do wielkości i niesamowitości. Choć sam był jeżem niewielkiej postury, możemy nawet powiedzieć, że charakteryzował się niskim wzrostem, to jednak dysponował legendarną wręcz smoczą potęgą umysłu, wielkością rozumu, fantastyczną pamięcią i przewidywalnością, która była niezbędna do racjonalnego sprawowania władzy. I tak jak smok jest wytworem ludzkiej fantazji, tak zimny smok został wymarzonym projektem zbiorowej, jeśli tak można powiedzieć, jeżowskiej wyobraźni. Znakomitym przywódcą swojego gatunku, zresztą nie tylko swojego, bowiem i inne zwierzęta do niego się garnęły, ponieważ wzbudzał zaufanie, a zarazem respekt. Więc garnęły się do niego polne myszy, norki, łasice, a nawet wróble, czując się bezpiecznie. Nazwijmy to metaforycznie pod jego skrzydłami. Bowiem wszyscy, nawet jego wrogowie, podziwiali go publicznie lub w ukryciu przede wszystkim za wielki spryt i polityczną wyobraźnię. To, czego jeszcze nikt nie widział, on już dawno dostrzegł.
Tak więc zarówno przyjaciele, partnerzy, jak i wrogowie liczyli się z jego umysłem i wyobraźnią. No i nikt, rzecz jasna, tak długo nie pracował po nocach, jak zimny smok. Gdy inne jeże szły spać, on, wielki samotnik, wyruszał nie tylko na łowy, ale i po to, by zbierać informacje o otaczającym go świecie. Budował nowe schronienia w postaci kopców liści, słomy, czasami zwalonego pnia albo pryzmy kompostu. Do niedawna jeszcze żywił się chrząszczami, dżdżownicami, gąsienicami i ślimakami. Ale od kiedy zbratał się z innymi gatunkami, żywi się już tylko jagodami, bulwami i korzeniami. Dlatego też jeże widziały w nim prawdziwego smoka, czyli po części potężnego węża i po części ogromną jaszczurkę, obdarzoną takimi skrzydłami jak skrzydła nietoperza, tylko rzecz jasna wielokrotnie większymi. Tak więc wyobrażony smok posiadał duże uszy i rogi, cztery wielkie łapy z ostrymi jak gwoździe pazurami i ciało pokryte twardymi łuskami i zakończone długim, krętym i zwinnym ogonem najeżonym kolcami. Takie wyobrażenie smoka pasowało jak ulał do prezesa partii jeży. Jeże były więc dumne, że mają tak niesamowitego przywódcę, który potrafi przewidzieć nawet najbardziej skomplikowaną sytuację, która się wydarzy za kilka lub kilkanaście nawet miesięcy, a może i lat. Niestety nawet te przymioty nie dały mu wystarczającego zwycięstwa, by zdobyć władzę. Ze wszystkich zakątków lasu bacznie go obserwowały lisy, wilki, węże, szczury i inne zwierzęta, a on siedział z boku, na pniu starej zwalonej lipy, zerkał spod oka lodowatym wzrokiem na krzywego ryja. I zastanawiał się, skąd taka kreatura, jak nazwał go w myślach, wzięła się w świecie polityki. Nie zawracał sobie głowy przynajmniej na razie załganym gniotem, bo już go dokładnie rozszyfrował i wiedział, czego się może po nim spodziewać. Ale krzywy ryj mocno go intrygował i teraz się zastanawiał, kto za nim stoi, jakie ukryte siły, że tak łatwo się wdarł na szczyty władzy. Zawsze ktoś za takimi przypadkami stoi, jakieś służby, obce siły, instytucje, organizacje, jakieś klany, koterie, kamaryle, a więc i za nim muszą stać jakieś ukryte moce. Kto wie, czy nie zagraniczne, myślał.
A może to zmowa elit? Zastanawiał się. Zmowa elit, o których on przecież znakomity analityk niewiele wiedział. Zawsze interesowały go masy, tłumy, wielkie kohorty, a nie małe, nawet elitarne, lecz niewielkie frakcje, które do tej pory ignorował. Czyżby jednak elity? Teraz się zastanawiał. Ale jakie elity? Wilki, lwy, słonie, kuropatwy, żyrafy, lisy? Dlaczego miałyby taką miernotę popierać? Przecież to intelektualne zero, nic, nul. Znęcał się nad nim. Pusta głowa, pełna siana i niczego innego. I taki głąb stoi na czele poważnej instytucji? Nie spuszczał go z oka. A poza tym myślał, żadna licząca się formacja polityczna, poza grupką głupców i przebierańców, nie miałaby w tym żadnego interesu. Nie, to niemożliwe, ostatecznie skonstatował. Żadne elity go nie poparły i nie wyniosły na wierzchołek parlamentu. Klucz musi leżeć gdzie indziej. Nadal dociekał. Ale gdzie? Że paple jak straganiarka? Że przewraca tymi kaprawymi oczkami, jak nie przymierzając teatralna laleczka? Albo że macha rękami, jakby wiatrakiem był? Przecież to nie mogło go wynieść tak wysoko. Więc co? Co go tak wysoko wyniosło? Wciąż tego nie rozumiał. I w tym momencie przypomniał sobie, jak ktoś z jego otoczenia powiedział mu, jakiś sprytny jeż, który miał oczy dookoła głowy, że krzywy ryj, zanim wszedł do polityki, urządzał przez laty na leśnych polanach potańcówki dla zwierząt. Gromadziły się tam wiewiórki, borsuki, myszy, szczury i inne radosne zwierzątka, a on, słusznej wielkości dzik, brał szeroki liść do łapy, przykładał do ryja i grał. Liść wibrował, a on grał jak na klarnecie. Było w tym graniu coś tajemnego, coś takiego jak szum wiatru, coś z magicznego śpiewu kosa, słowika, szczygła, szpaka, a nawet makolągwy, wilgi czy skowronka. Polana szalała ze szczęścia. Szczury, myszy, wiewiórki tańczyły, skakały, wzbijały się w powietrze i opadały jak puch, lekkie i jakby stworzone do latania. A muzyka była tak przejmująca, że ptaki słuchały jej jak urzeczone.
A krzywy ryj tylko się sekretnie uśmiechał i wołał: każdy może grać na liściu, tylko pamiętajcie, że wszystko się zaczyna od warg, gardła, krtani i od miękkiego podniebienia. Słyszycie? Od miękkiego podniebienia. I jak dobrze ułożycie liść i jak zagracie, to las może usłyszeć, jakby żaby kumkały albo ptaki śpiewały. Usłyszycie głos wiewiórki, kota, psa i wilka. Najważniejsze miękkie podniebienie. I tym miękkim, przysłowiowym już podniebieniem podbił całe młode pokolenie żab, kotów, psów, wilków, łasiczek, wiewiórek i ptaków, które po latach dorosły i jak przyszły wybory, niemal w całości oddało na niego swoje głosy. Czyżby na pewno tak było? Zastanawiał się zimny smok. Miękkie podniebienie i liść zdecydowały o sukcesie politycznym? Niebywałe. Wzdrygał się, bo istotnie wydawało się to dziwne, to niemożliwe, nie mógł uwierzyć. A jednak wszystko wskazywało na to, że to właściwie właśnie miękkie podniebienie i liść pchnęły krzywego ryja na wyżyny popularności. Tak w każdym razie tłumaczyli prezesowi jego usłużni doradcy, przypominając także, że w porywach muzyki krzywy ryj sam także tańczył z liściem przy ryju. Wywijał zwierzęce chałupce i porywał za sobą wszystkie piękności lasu. W ten sposób zdobywając jeszcze większą popularność. A myszy, szczury, wiewiórki i ptaki widziały jego tajemniczy uśmiech, który być może już wtedy znamionował, że wszystko, co robił, przyporządkował już przyszłej karierze. Zimny smok kręcił głową, wciąż nie dowierzając, że można mieć pusty łeb, a wspiąć się na takie szczyty popularności. Przetarł oczy, sprawdzając, czy dobrze widzi krzywego ryja, ale nic się nie zmieniło. Wydało mu się tylko, że ryj mu się znacznie wydłużył, a oczka stały się jeszcze bardziej kaprawe. A ponadto nie wiadomo dlaczego rosły mu na głowie rogi. Tego jeszcze w lesie nie było. Nie, mruknął zimny smok. Naszły mnie jakieś majaki, halucynacje, zwidy. Chyba jestem przemęczony.
Zamknął oczy i tym razem już pod powiekami zobaczył przed sobą trzy agresywne wilki. Zbliżały się do niego z ponurymi minami i warczały. Co jest? Nie mógł się otrząsnąć. Jeszcze ta wataha pomyleńców mnie dopada? A nawiasem mówiąc, o co jej chodzi, że się tak na mnie gapi? Nie, za dużo już tego wszystkiego. Mruknął, otworzył oczy i wstał. Wilki, zajmujące miejsce tuż po jego prawej stronie, właśnie nachylały się ku sobie. Popatrywały na niego z nieufnością, a zarazem z ciekawością, coś sobie przekazując minami, gestami i szeptem, marszcząc czoła. Czytał Bogdan Dmowski.